Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku, w którym dzisiaj przychodzę dla Was po raz kolejny z alternatywą dla zdrapek, czyli z wydrapywankami z Biedronki. Powiem Wam od razu na starcie, że to są te same wydrapywanki, które drapałam wcześniej, ponieważ nie udało mi się już znaleźć więcej tych wydrapywanek w Biedronce. Jeśli ktoś je widział, ktoś widział, ktoś wie, dajcie znać w komentarzu, czy to jeszcze można je kupić. One mają takie opakowanie, przynajmniej miały. I tutaj akurat są takie wzory kwiatki, ptaszki, może tam jeszcze jest coś innego. Ja akurat trafiłam na te. Ostatnie opakowanie, 5 zł kosztuje 6 takich arkuszy. I do tego jest dołączony taki fajny drewniany rylec, którego ja używam też do drapania zdrapek. Mamy tutaj różne arkusze, co chciałam Wam jeszcze pokazać z ciekawszych rzeczy. O, ten już wcześniej drapałam. Ten chyba drapałam właśnie na odcinku. Zostawiłam tutaj taki kawałek na jednej z nich, żeby Wam pokazać, że one pod tą czarną warstwą też mają jakieś różne kwiatki i liście. O, jak widzicie tutaj, tu było całe czarne pole, a odkrywając te czarne pole mamy tutaj kwiatka, więc to jest też fajne, bo te czarne pole sobie zdrapujemy. Mamy tutaj taką samą sytuację, że jest czarne pole i tu było wszędzie czarne pole i to też było w czarnym polu. A mamy tu pod spodem kwiatka. Także to jest fajne, że pod tym czarnym polem, o proszę bardzo, możemy znaleźć też jakieś roślinki, motylki, ptaszki i różne inne takie fajne cuda. O, widzicie, tu był kwiatek, tutaj był też taki śmieszny. O, tutaj też była taka roślinka i tu kwiatek. Także no fajna, różnorodna rzecz. A teraz pokażę Wam, w sensie wydrapiemy już sobie całą wspólnie razem jedną wydrapywankę, jeden arkusz. Zaraz Wam tutaj znajdę. O, na dzisiaj mamy te ptaszki, papugę i tukana. Zobaczymy, czy pod tą warstwą czarną jeszcze coś tam jest. Jak taki pomysł na odcinek Wam się spodobał, to zostawcie proszę łapeczkę w górę. Ja mam tutaj kawusie do popijania. I lecimy. Zaraz Wam fajną muzyczkę, chociaż muzyczka pewnie od samego początku będzie. Ale na tych momentach, na których nie będę nic mówiła, no to muzyczka będzie trochę głośniej. No jak widzicie, można sobie się pobawić w takiego detalistę i skupiać się na poszczególnych elementach i sobie je wydrapywać. Tutaj główkę ptaszki, tam listka, tu coś. A można jechać po prostu po całości tak i wszystko odkrywać, jak to woli. Ja będę tak trochę tak, trochę tak się w to bawiła.
Poprzednie wydrapywanki właśnie cieszyły się sporym zainteresowaniem. Są ogólnie dostępne w internecie, na przykład no można sobie zamówić, czy na Allegro, czy jak tam, ale no wtedy na pewno będzie to inna już cena. Tutaj była bardziej korzystna, no bo 6 wydrapywanek, 6 arkuszy to jest 5 zł. No, a my mamy za 5 zł jedną zdrapkę i to czasem pustą. A tutaj jeszcze mamy fajną zabawę i dodatkowo przyjemne drapanie. Dajcie znać, czy takie odcineczki też Wam się podobają. Napiszcie w komentarzu albo zostawcie łapeczkę w górę pod filmikiem. Jeszcze Wam podpowiem, jak ten rylec się tak zabrudza, to ja po prostu biorę pilniczek i tak pilniczkiem go oczyszczam. I w dodatku on przy okazji też robi się dzięki temu trochę ostrzejszy. Trochę przybliżę, będzie lepiej obrazeczek widać. I powiem Wam, że sporym zainteresowaniem naprawdę musiały się cieszyć te wydrapywanki, bo jak się pojawiły w Biedronce, ja trafiłam na nie całkiem przypadkiem, to w ogóle szybko zniknęły. Ja obskoczyłam wszystkie Biedronki, które miałam, bo chciałam jeszcze kupić dla kuzyna i jeszcze dla Marcina córeczki, jak u nas był, nas odwiedził, nasz widz Marcin, ale niestety w ogóle nie było. W ogóle nie było. Także naprawdę musi się dużym zainteresowaniem to cieszyć, bo Biedronka ma taki dział kreatywny, tam różne jakieś właśnie kolorowanki, czy takie łączenie punktów też jest. To tak bardziej dla cierpliwych, bo są wielkie takie książki, tam różne jakieś tygrysy, zwierzaki, obrazki, gdzie się łączy punkty i tworzy się obraz, jakiś tam obrazek.
I powiem Wam, że ta warstwa ścieralna jest trochę cięższa niż w zdrapkach. Także bo jakby się tak wydrapało te wszystkie 6 rysunków naraz, no to by ręka trochę bolała. <laughs> Ale ogólnie tak fajnie, przyjemnie się drapie. Tylko żeby to było po prostu bardziej dostępne. No to by było dobrze. No wiadomo, już kupując gdzieś na jakiejś tam, czy w księgarni, czy na Allegro i tak dalej, no to już jest wyższa cena. Ale są już takie całe większe książeczki. Także dajcie, kochani, znać, jak Wam się podoba takie drapanie czegoś innego niż zdrapek. Czasami też byście sobie coś takiego podrapali. No i kochani, słuchajcie, rysuneczek jest gotowy, zabawy trochę było. Szybko poszło, ale zawsze to jest też i zabawy na dłużej. Tutaj jeszcze jakieś zostały dziabągi. O. No i mamy kolejny taki, o, obrazeczek. Fajna sprawa, czy do kawki i dla dorosłych, no i dla dzieci też oczywiście. Fajna rzecz. Także zostawcie, kochani, łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, by być na bieżąco z moimi odcineczkami zdrapkowymi i nie tylko zdrapkowymi, bo jak widzicie, tutaj mamy wykreślanki. Wpadł też haul zakupowy z Shein. Jak ktoś nie widział, no to zapraszam serdecznie. O, jeszcze takie są tutaj różne. O, proszę bardzo. Także proszę o zostawienie łapeczki w górę, subskrypcję kanału i do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa pa!